Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście, kolejnym materiale wideo. Kiedy wszyscy wyobrażaliśmy sobie, że wielkimi krokami nadchodzi kolejna generacja tego modelu, Mazda zaproponowała kolejne odświeżenie, kolejną modernizację i trzyma ten model w takiej, a nie innej formie nadal na rynku. Skąd my to znamy? Na moim kanale, na moim blogu był model C X pięć, była szóstka i głównie o tych dwóch modelach mówię. Modelach, które również sukcesywnie były odświeżane i producent trzyma je nadal w ofercie. Podobnie jest z tym samochodem. Znajduje się za kierownicą najnowszego wariantu Mazdy C X trzy, czyli crossovera operującego w segmencie B. I tutaj, jak zwykle, ogromne podziękowania dla dealera Mazdy Grupy Wróbel z Długołęki pod Wrocławiem za udostępnienie mi tego samochodu na weekend. W bardzo bogatej specyfikacji, co Wam zaraz pokażę, co zresztą chyba widać. Mamy białe skóry, jest naprawdę przyzwoicie. Pytanie tylko, czy ten samochód równie efektywnie broni się i maskuje przed upływem czasu, jak wspomniane wcześniej modele. Zapraszam. Mazda C X trzy, rocznik dwa tysiące dwudziesty. Ja Was przepraszam, mamy dzisiaj dosyć wietrzny dzień, więc to będzie relatywnie krótka prezentacja. E, samochód, który, po którym spodziewalibyśmy się, że już czas na nową generację, natomiast ten model w aktualnej wersji nadal w gamie jest. On oczywiście na swojej drodze życiowej, że się tak wyrażę, ewoluował, więc on nieco inaczej wygląda. Różni się przede wszystkim od frontu. Nieco ten front się tak naprawdę zmienił. W tym przypadku mamy LEDowe reflektory, mamy LEDowe światła do jazdy dziennej. W tym przypadku wersja wyposażona po kokardy, wersja wyposażenia SkyDREAM w metalizowanym lakierze Mechanic Grey, który wymaga dopłaty, jak dobrze pamiętam, trzech tysięcy dwustu złotych. Ale muszę przyznać, że jeśli ktoś lubi szare, grafitowe lakiery, to ten z pewnością mu przypadnie do gustu. osiemnastocalowe aluminiowe felgi, które są przyjemne dla oka, natomiast do nich wrócę nieco później.
E, I przechodząc do części tylnej, tutaj C X trzy w zasadzie zmieniła się najmniej. Zobaczcie, e, to co cieszy, oczywiście mamy charakterystyczne, e, oznaczenie SKYACTIV-G czy SKYACTIV-G, ale o układzie napędowym za chwilę. To co cieszy, to fakt, że pomimo tego, że nie mamy tutaj, e, Bóg wie ile mocy pod maską i nie wiadomo jakiego rozwiązania napędowego, to mamy fantastycznie dwie wyeksponowane końcówki układu wydechowego. E, tylne światła częściowo, e, w technologii L E D. E, generalnie rzecz biorąc, samochód, który myślę, że może się podobać. Nie wygląda może, e, strasznie agresywnie, e, nie ma takiej aparycji strasznie agresywnej, natomiast dosyć ostra stylistyka, tak jak wspomniałem, na przestrzeni kilku lat nieco ewoluowała i, e, może się zdecydowanie podobać. Pokażę Wam bagażnik. Nie jest on jakoś specjalnie duży, to jest kilka tam, e, rzeczy od Mazdy. W tym przypadku mamy jeszcze opcjonalną matę, e, bagażnika z takim oznaczeniem C X trzy. Nie jest to specjalnie duży bagażnik z dosyć wysokim progiem załadunku, natomiast, e, no, jakieś podstawowe, em, potrzeby myślę, że wystarczy. Nie oszukujmy się, e, zamykanie którego do końca nie lubię. Wolałbym troszeczkę inaczej. E, nie oszukujmy się, jest to samochód, który cały czas operuje, e, w segmencie B i tak naprawdę z pozostałymi reprezentantami tego segmentu powinien być zestawiany. Samochód nam się zamknął. A jeśli już się zamknął, to pokażę Wam kluczyk, bo zobaczcie, kluczyk bardzo podobny do, e, tego z modelu trzy, trzy czy z modelu C X trzydzieści. Jeśli już tutaj jesteśmy, to pokażę Wam, jak wygląda miejsce z tyłu. E, I ja już to ćwiczyłem, ja wiem, co tutaj się dzieje i zobaczcie. Ja mam fotel przedni ustawiony pod swoje wymiary, mam metr osiemdziesiąt sześć i ja za sobą nie jestem w stanie usiąść. E, co prawda na stopy ja miejsce mam, natomiast na kolana jest, e, no, dramat. Krótko mówiąc, ja się tutaj nie mieszczę. Nad głową również specjalnie dużo wolnej przestrzeni już nie mam. Na kanapę nie ma wyprowadzonych, e, otworów, e, wentylacyjnych. Szybki rzut okiem kamery na część przednią i do tej części, e, właśnie przejdziemy, bo przyznam się, że nie mam tutaj specjalnego komfortu, żeby przebywać. E, z tyłu relatywnie nieduże kieszonki na jakieś, e, napoje. Z przodu zresztą jest podobnie, ponieważ te kieszonki w drzwiach przednich, e, tu jeszcze głośnik od, e, systemu Audio Bose, też nie są specjalnie duże.
Natomiast C X trzy w części przedniej. Muszę przyznać, że ten samochód, e, specjalnie w tej sekcji się nie zmienił. Zobaczcie, tak to wygląda. Ja przed sobą mam, e, myślę, że doskonale znaną kierownicę z podstawowymi, e, ustawieniami dotyczącymi audio, dotyczącymi telefonu. Mamy adaptacyjny tempomat również i tutaj jego, e, obsługę przed oczami. I tutaj odpalę zapłon, bo muszę Wam to pokazać. Mam zegary, e, dosyć klasyczne, natomiast one mi przypominają, em, zegary z motocykla, ponieważ w części centralnej mamy mocno wyeksponowany obrotomierz, natomiast w jego prawym dolnym rogu jest cyfrowy prędkościomierz. Muszę powiedzieć, że wygląda to naprawdę ciekawie. Przede wszystkim jest to czytelne. Po lewej i po prawej stronie mamy małe wyświetlacze informujące nas o temperaturze zewnętrznej, o zasięgu, o ogólnym przebiegu, który, jak widzicie, samochód jest ledwo dotarty. E, aktualne przełożenie, ponieważ jest to wersja z automatem, ale o tym za chwilę. Co oprócz tego, e, w części centralnej chyba jeden z najsłabszych punktów tego samochodu, a mianowicie, e, system multimedialny z relatywnie niedużym ekranem. My to doskonale znamy, e, bo takie rozwiązanie było w Mazdzie C X pięć chociażby, czy w M X pięć. Rozwiązanie nie najnowsze, natomiast wszystkie podstawowe rzeczy tego systemu tutaj są, mm, podstawowe funkcjonalności. Mam na myśli oczywiście telefon, możemy sobie, mm, telefon połączyć poprzez Bluetooth. E, co ważne, do C X trzy zostały zaimplementowane interfejsy Apple CarPlay i Android Auto, więc za to bardzo duży plus. Mamy naw-, mamy nawigację, mamy podstawowe jakieś ustawienia, natomiast, e, ogólnie rzecz biorąc, e, rzadko narzekam na wielkość, e, wyświetlaczy, natomiast jak na dzisiejsze standardy to jest relatywnie nieduży ekran. Szata graficzna jest już nieco przestarzała, zwłaszcza biorąc pod uwagę nowe multimedia, chociażby jak we wspomnianej trójce czy w C X trzydzieści. Natomiast tak jak wspomniałem, jest to model, który no, ma już pewien staż na rynku. E, idąc nieco niżej, mamy oczywiście nawiewy, całkiem ciekawie jest to skonfigurowane, ciekawie to wygląda. Takie czerwone obwódki przy nawiewach. Klasyczny, e, panel, e, klimatyzacji automatycznej, natomiast cały czas mamy klasyczne pokrętła, co może cieszyć. E, tak samo było również w M X pięć.
E, co zdradza również wiek tego samochodu? Slot na płyty C D na przykład. Mamy oczywiście wejście na kartę S D, mamy podpięcie U S B, A U X, mamy tu jeszcze gniazdo, zobaczcie. W części centralnej oczywiście automat, tym kontrolerem, tak jak zwykle tradycyjnie sterujemy ów systemem multimedialnym. Przechodząc tutaj, e, i nie mówię o maseczce, mamy taki organizer, e, można by to tak ująć, kilka kieszonek, gdzie można pomieścić trochę rzeczy. Tu akurat leży mój klucz, mamy podłokietnik. Podłokietnik, który, no cóż, nie jest przesuwany, mógłby być przesuwany, troszkę szkoda, natomiast y, okej, nie wymagajmy zbyt wiele. E, jak widzieliście, e, mamy białą skórzaną tapicerkę e, połączoną z czernią i szarością reszty wnętrza. Tak jak wspomniałem, jest to wersja em, tak naprawdę wszystko mająca. Natomiast biorąc pod uwagę, jak ten samochód jest w środku wykończony, wykonany, bo to też jest dosyć istotna mm, kwestia, biorąc pod uwagę jednak porównanie do innych graczy w segmencie B crossover. E, jakość użytych materiałów, e, muszę powiedzieć, że to jest element, o którym mam nieco pretensji do Mazdy, ponieważ jakość tych materiałów nie powala. W większości te materiały są twarde. E, w zasadzie wszystko, czego dotykam, jest twarde. Tutaj są jakieś przeszycia. Przeszycia mamy również tutaj w części dolnej. I najciekawszym elementem jest ten element materiałowy, również z przeszyciem. Całkiem ciekawie to wygląda, jest całkiem przyjemne w dotyku. Mamy również powielenie tego materiału na boczkach drzwiowych. Natomiast w, w większości te materiały są twarde. Nie ma elementów flokowanych. Tu jest jakaś guma, natomiast boczki drzwiowe to już jest plastik. Tutaj jest też jakaś delikatna mata gumowa. Natomiast jakość nie powala. Co więcej, poszczególne elementy się nieco ruszają. Zobaczcie na przykład wyświetlacz albo tutaj konsola centralna. Oczywiście to są jakieś skrajne przypadki, gdzie jak widzicie ja to dosyć mocno ruszam, troszkę poszarpuję. Natomiast spasowanie jest jak najbardziej bezdyskusyjne. Jest znakomicie, więc tutaj Mazda ma zdecydowany punkt i przewagę nad konkurencją, bo tutaj nie ma jakiegoś specjalnego skrzypienia, niepożądanych dźwięków ani tym podobnych historii. Co oprócz tego? No, nie pokazałem schowka przed pasażerem. Tak to wygląda. Więcej opowiem w czasie krótkiej przejażdżki.
Jeszcze zanim przejdziemy do jazdy głównej, wspomnę o wyposażeniu, jakie ma ta najbogatsza wersja SkyDream, e, rocznik modelowy dwa tysiące dwadzieścia, bo to jest dosyć istotne, e, ponieważ w jakimś stopniu też nam będzie to definiować ten samochód i fakt, jak ten model wypada na tle konkurencji. E, tak jak wspomniałem, wersja wyposażona, a, po kokardy w zasadzie. Mamy LEDowe reflektory, mamy system multimedialny z różnymi opcjami, nawigacja, interfejs Apple CarPlay, Android Auto. Mamy wyświetlacz przezierny, wyświetlacz head-up. E, mm, obraz jest wyświetlany na wysuwanej szybce, nie na szybie, e, frontowej bezpośrednio. Mamy trójstopniowo podgrzewane fotele, mamy podgrzewaną kierownicę, e, co prawda tylko jej, e, boczną część, boczne części w zasadzie, góra i dół są niepodgrzewane już. E, mamy wspomnianą klimatyzację, armię systemów bezpieczeństwa, em, co jest dosyć istotne, na co warto zwrócić uwagę. Wspomniany adaptacyjny tempomat. Z najważniejszych rzeczy myślę, że to tyle. No i chociażby system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, który jest, natomiast wspominałem to w przypadku też innych modeli, nie powala ten system swoją jakością, ale jest, e, jest jak najbardziej czytelny, e, warto to docenić. E, jak natomiast, e, C X trzy wypada w czasie jazdy i z czym to się je? E, tak mocno wspominam i podkreślam fakt, że jest to C X trzy, e, rocznik modelowy dwa tysiące dwudziesty, z tego względu, że, e, od bieżącego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego pierwszego, e, oferta tego modelu została, no, nieco ograniczona. Mam na myśli fakt, e, pod względem silnika nic się tutaj nie zmieniło. Ten samochód nadal, em, tak jak był, tak jest dostępny tylko i wyłącznie, e, z jednym rozwiązaniem napędowym, a jest to benzynowa konstrukcja dwulitrowa, czterocylindrowa SKYACTIV-G czy SKYACTIV-G, jak kto woli, o mocy stu dwudziestu jeden koni mechanicznych. E, I krótko mówiąc, e, muszę przyznać, że z tym silnikiem C X trzy jak najbardziej jest samochodem sprawnym, Em, jakiekolwiek przyspieszenia, bardziej dynamiczne oczywiście, czy wyprzedzanie, nie ma, nie ma z tym najmniejszego problemu. Auto jest przyjemnie zrywne, przyjemny, przyjemnie dynamiczne, natomiast nie jest to sprinter, warto mieć to na uwadze i warto o tym pamiętać. E, coś, na co zwróciłem uwagę, ten silnik jest dosyć wyraźnie słyszalny w kabinie. E, nie powiem, on brzmi całkiem przyjemnie, natomiast, e, słychać, bardzo wyraźnie go słychać. E, ale tak jak wspomniałem, brzmi całkiem przyzwoicie. To, co się zmieniło, ja w tym przypadku ten silnik mam połączony, e, z sześciobiegową, klasyczną, żadną dwusprzęgłową, e, automatyczną skrzynią i tego automatu teraz w roczniku dwa tysiące dwudziestym pierwszym już zamówić nie można. C X trzy jest dostępna tylko i wyłącznie ze skrzynią manualną. Jeśli chodzi o automat, muszę przyznać, że ja nie jestem specjalnie zadowolony z działania tego rozwiązania. Przede wszystkim dlatego, że ten automat nie jest konstrukcją najwyższych lotów. To znaczy, on nie jest najszybszy. E, zmiany biegów akcentuje no, w dosyć wyraźny sposób. Może nie jakoś bardzo szarpie, natomiast te zmiany są wyczuwalne jak najbardziej. E, co więcej, na papierze C X trzy z automatem jest wolniejsza od wersji z manualną skrzynią o osiem dziesiątych sekundy. To jest prawie sekunda różnicy, to jest naprawdę sporo. Poza tym w roczniku dwa tysiące dwudziestym, kiedy chcieliśmy taki samochód zamówić, oczywiście, co jest logiczne, wersja z automatem była droższa. Więc wybierając taką konfigurację, dostawaliśmy samochód wolniejszy, droższy, e, potencjalnie mniej ekonomiczny. No i generalnie rzecz biorąc, e, tak jak wspomniałem, praca tego automatu nie należy do najlepszych, nie jest najszybsza, najbardziej kulturalna. Coś, co mnie pozytywnie zaskoczyło w tej skrzyni, to reakcja na pedał gazu, ponieważ reakcja jest natychmiastowa. Natychmiastowa. E, oczywiście wiąże się to również z faktem, że mamy do czynienia z silnikiem wolnossącym, więc reakcja zawsze będzie dużo szybsza. E, w roczniku bieżącym tego automatu już nie ma. Ja co prawda nie jeździłem C X trzy ze skrzynią manualną, ale Jeśli wierzyć faktom, że skrzynie manualne w Mazdach ogólnie rzecz biorąc są znakomicie pracującymi konstrukcjami, to myślę, że nie ma czego żałować. Poza tym od nowego roku C X trzy jest dostępne tak naprawdę tylko w jednej wersji wyposażenia, SkyJoy, z tego co pamiętam, tak się to nazywa. E, I tą wersję można sobie doposażyć o kilka pakietów, o lakier, tym podobne rzeczy. Jest to wersja, e, nieco okrojona. Natomiast mówiąc o modelu właściwym jeszcze, e, jeśli chodzi o resorowanie tego samochodu, o zawieszenie, muszę przyznać, że układ kierowniczy i zawieszenie, one pracują w bardzo podobny do siebie sposób. Mianowicie jest to osiągnięty całkiem przyzwoity kompromis pomiędzy komfortem a precyzją prowadzenia. Natomiast do jędrności w przypadku zawieszenia to jest tutaj dosyć daleko, wydaje mi się. Ja oczywiście jak najbardziej mam pełną informację o tym, co robią przednie koła, po czym jadę i co generalnie samochód robi. Natomiast mówiąc o układzie kierowniczym, nie jest to, że tak powiem, skalpel. W żadnym wypadku, natomiast całkiem przyjemnie się ten samochód prowadzi. Jeśli natomiast chodzi o zawieszenie, tak jak wspomniałem, komfort resorowania jest relatywnie wysoki. Natomiast tutaj przychodzą te osiemnastocalowe felgi, które, jak wspomniałem, wyglądają znakomicie. Natomiast one ten komfort, wydaje mi się, dosyć znacząco zmniejszają, ponieważ wszelkie nierówności są w dosyć wyraźny sposób przenoszone do środka. Nie żeby to jakoś specjalnie denerwowało, ale warto o tym wspomnieć. Poza tym samochód jest całkiem nieźle wyciszony, chociaż trzeba mieć na względzie fakt, przynajmniej ja mam na względzie fakt, że jeżdżę tym samochodem od wczoraj i są to dwa dosyć wietrzne dni, ale sprawdziłem to auto przy niższych, przy wyższych prędkościach. Wyciszenie jest całkiem niezłe. To, co słychać przy wyższych prędkościach, to są lekkie szumy opływowe, no i słychać ten silnik, o czym już wspomniałem. Generalnie rzecz biorąc, C X trzy jeździ się całkiem przyjemnie, bo Jest to samochód, który w sposób wyraźny nawiązuje do marki, do marki Mazda, a marka Mazda przyzwyczaiła mnie przynajmniej do tego, że samochody tej firmy prowadzą się naprawdę przyjemnie, są przyjemnie angażujące, e, są posłuszne w prowadzeniu i potrafią dać frajdę, nawet takie zwykłe, e, pojazdy. Mówiąc o tych większych, potrafią dać naprawdę wysoki komfort, e, użytkowania i przebywania ogólnie w kabinie. W przypadku C X trzy mam przemyślenia takie, że ten samochód, jak wspomniałem, jest już, e, trochę czasu na rynku i w momencie, kiedy cały rynek, cała branża, fani spodziewali się nowego modelu, nowego C X trzy, to producent, e, zaserwował tutaj kolejną aktualizację, kolejną modernizację. I muszę przyznać, że po tym egzemplarzu fakt, widać, że marka stara się o ten model dbać, należycie dbać, bo auto jest bardzo przyzwoicie wyposażone, jest na wielu płaszczyznach naprawdę dobrze dopracowane, natomiast ten model nie ukrywa tak efektywnie wieku swojej konstrukcji i tego, ile jest na rynku, tak jak to miało miejsce na przykład przy C X pięć. Ja tutaj przebywając mam świadomość tego, że nie jest to najnowsza konstrukcja. E, kilka rzeczy, może nie tyle jest drażniących, ale pozostawia mi informację w świadomości, że Mazda dzisiaj potrafi lepiej, potrafi zdecydowanie lepiej, zdecydowanie nowocześniej. Więc reasumując, tytułem końca, C X trzy w moim przekonaniu jest generalnie rzecz biorąc samochodem naprawdę dopracowanym, jest to propozycja interesująca. E, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, który mamy aktualnie, muszę powiedzieć, że konkurencja i rywalizacja z konkurentami, jacy są aktualnie obecni na rynku, myślę, że staje się dla tego modelu coraz trudniejsza. I nie jest to łatwa sprawa. Ja ten model podsumowałbym w ten sposób, że z C X trzy jestem zadowolony jak najbardziej i dobrze mi się tym samochodem jeździ, ale czekam na nową generację, na następcę, który, mam nadzieję, będzie jeszcze lepszy i wykorzysta najnowsze zdobycze technologiczne, jakie ta marka ma w zanadrzu.
I to chyba tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu umieszczę jak zwykle w opisie tego filmu. Tam będzie pełna sesja zdjęciowa, tabela z danymi technicznymi i tekst, którym oczywiście pełny materiał również okraszę. Na koniec jeszcze wspomnę o zużyciu paliwa. Tak jak wspomniałem, jeżdżę tym samochodem od wczoraj. Średnie zużycie paliwa to sześć dziewięć. Jak na dwulitrowy wolnossący czterocylindrowy silnik, myślę, że całkiem przyzwoicie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Hej!